Now the news from abroad. We just have come to know the results of the Worldwide Aviation Museum Top twelve ranking released by C N N. To the total astonishment, the Polish Aviation Museum, with their priceless aircraft collection, is ranked eighth, declassing several establishments European rivals. A great joy over
Et maintenant, les informations du monde. Nous venons de recevoir les résultats du ranking mondial établi par C N N à monde. Avec une grande stupéfaction, le musée polonais de l'aviation à Cracovie, avec son inestimable collection d'avions, a déclassé de nombreux rivaux européens, connus et a ainsi pris la huitième position. Une grande joie s'est installée en
More details in our reportage from Krakow.
We just have come to know the results of the Worldwide Aviation Museum.
Muzeum Lotnictwa Polskiego. Tu ożywają wspomnienia. Bramą do tego muzeum lotniska jest obsypany nagrodami designerski gmach główny. Surowa bryła nawiązująca do wirującego śmigła mieści nie tylko najcenniejsze zbiory, ale także zaprasza do korzystania z zaplecza edukacyjnego. Oferta muzeum skierowana jest nie tylko do pasjonatów lotnictwa, ale również do wszystkich, którzy chcieliby dotknąć awiacji. Sala multimedialna zaprasza na poznawanie tajników lotu, zabawę w pilota czy prowadzenie doświadczeń fizycznych. Bogate zbiory biblioteczne pozwolą uzupełnić wiedzę najbardziej dociekliwym.
Muzeum to swojego rodzaju przekaźnik myśli i idei. To kolekcja dwustu pięćdziesięciu statków latających, tak militarnych, jak i cywilnych, doskonale odzwierciedlających burzliwą historię dwudziestego stulecia, zwanego nie bez przyczyny wiekiem awiacji. To tutaj tradycja spotyka się z nowoczesnością, przenosząc zwiedzających w czasie. Ale cała historia tego miejsca zaczęła się pod koniec dziewiętnastego wieku, w roku tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym drugim.
W latach dziewięćdziesiątych dziewiętnastego wieku na terenach dzisiejszego kompleksu muzealnego Austriacy stworzyli pierwsze w części Europy pole wzlotów. Początkowo tylko dla balonów, następnie od roku tysiąc dziewięćset dwunastego dla aeroplanów. W czasie Wielkiej Wojny było ono jedną z najważniejszych baz lotnictwa austriackiego, a w tysiąc dziewięćset osiemnastym zostało pierwszym lotniskiem niepodległej Rzeczypospolitej.
Lotnisko Rakowickie stało się domem dla drugiego pułku lotniczego. Stało się także miejscem spektakularnych realizacji architektonicznych. To tu, w trudnych ekonomicznie latach dwudziestych dwudziestego stulecia, budowano największe na świecie hangary. tysiąc dziewięćset trzydziesty dziewiąty rok, rok klęski polskiego lotnictwa, stał się paradoksalnie czasem największej rozbudowy lotniska. Niemcy prowadzili tutaj ogromne prace budowlane. Rok tysiąc dziewięćset czterdziesty piąty stał pod znakiem destrukcji. Wycofujące się oddziały niemieckie wysadziły w powietrze wszystkie zabudowania lotniskowe. Od stycznia tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku stacjonowały tutaj jednostki radzieckie, potem polskie. Ostateczny kres lotnisku rakowickiemu położyła rozbudowa Nowej Huty.
Początki muzeum sięgają tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego trzeciego roku. Wtedy to na wyłączonym z eksploatacji lotnisku zaczęła powstawać pod patronatem Aeroklubu Krakowskiego stała wystawa sprzętu lotniczego. Wśród eksponatów znalazły się unikatowe polskie samoloty przedwojenne.
Jednymi z najcenniejszych dla naszej historii zgromadzonych samolotów w muzeum są samoloty turystyczne R W D trzynaście oraz R W D dwadzieścia jeden. Również bardzo istotne są samoloty, które broniły polskiego nieba. Szkolno-treningowy P W S dwadzieścia sześć oraz samolot myśliwski P Z L P jedenaście C. To właśnie ta konkretna maszyna startowała z lotniska Rakowice-Czyżyny, aby bronić polskiego nieba.
Zmiany ustrojowe roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego dziewiątego umożliwiły dynamiczny rozwój i unowocześnienie instytucji. Z prowincjonalnego muzeum z siedemdziesięcioma samolotami, jednym hangarem i czterema hektarami terenu, po latach intensywnych starań i zabiegów muzeum stało się jedną z wiodących instytucji tego typu w Europie.
W latach dziewięćdziesiątych Muzeum Lotnictwa decyzją ministra Obrony Narodowej otrzymało dwa obiekty garażowe, w których umieściliśmy trzy ekspozycje. Pierwsza, w której się znajdujemy, magazyny historii Swego nie znacie, to ekspozycja prezentująca najstarsze samoloty niedotknięte ręką konserwatora. Druga, poświęcona silnikom lotniczym, to jedna z największych kolekcji tego typu, gromadząca ponad dwieście silników, z czego kilkanaście to również unikaty na skalę świata.
Trzonem kolekcji są unikatowe maszyny z okresu pionierskiego i Wielkiej Wojny, których konserwacja stworzyła nową jakość w muzealnictwie. Dziś konserwacja zachowawcza jest standardem, jednak w latach dziewięćdziesiątych ubiegłego wieku muzealnicy z Rakowic wytyczali nowe trendy.
Muzeum Lotnictwa Polskiego w Krakowie, podobnie jak inne placówki na całym świecie, posiada swój własny dział konserwacji muzealiów. Nasi pracownicy codziennie toczą nierówną walkę z kwaśnymi deszczami nawiedzającymi nasze miasto, które są głównym powodem degradacji naszej ekspozycji plenerowej. Najcenniejsze eksponaty, które zostały odnowione w naszej pracowni konserwacji, możemy podziwiać na ekspozycji Skrzydła Wielkiej Wojny.
W lipcu dwa tysiące czternastego roku została tutaj otwarta w setną rocznicę wybuchu pierwszej wojny światowej nowa multimedialna wystawa. Do tej pory samoloty eksponowane były w warunkach tradycyjnych. Teraz eksponowane są w scenerii nawiązującej do realiów Wielkiej Wojny.
Początek dwudziestego pierwszego wieku przyniósł rewitalizację terenów sąsiadujących z muzeum. Powstał Lotniczy Park Kulturowy. Marzenia o przywróceniu dawnego wyglądu historycznego lotniska szły w parze z przywracaniem jego funkcji. W sierpniu dwa tysiące trzeciego roku podczas obchodów czterdziestolecia muzeum po raz pierwszy po czterdziestu latach ponownie wylądowały tu samoloty. Niecały rok później, w czerwcu dwa tysiące czwartego roku, odbyły się pierwsze pokazy lotnicze, Małopolski Piknik Lotniczy, który stał się flagową imprezą lotniczą w Polsce.
Jest to impreza, która zyskała rangę największej lotniczej imprezy cywilnej w Polsce. Brały w niej udział takie sławy akrobacji lotniczej jak Peter Besenyei, Jurgis Kairys, Jerzy Makula, czy też świętej pamięci Marek Szufa.
W dwa tysiące piątym roku powstały kolejne dwa hangary. W jednym z nich ulokowano bazę sekcji lotnictwa policyjnego Komendy Wojewódzkiej Policji w Krakowie. W drugim zaś w dwa tysiące dziewiątym roku z okazji sześćdziesięciolecia Sojuszu Północnoatlantyckiego i dziesięciolecia wstąpienia Polski do NATO powstała wystawa NATO versus Układ, obrazująca realia zimnej wojny.
Przy organizacji wystawy NATO Układ Warszawski wykorzystaliśmy bogatą i piękną kolekcję radzieckich samolotów bojowych będących na wyposażeniu Polski i innych krajów Układu Warszawskiego, samolotów z rodziny MiG, samolotów z rodziny Su, w tym też nosicieli broni jądrowej Układu Warszawskiego, do której Polska również dostęp miała. Kolekcja ta została uzupełniona samolotami zachodnimi, samolotami z NATO. Od włoskich sił powietrznych pozyskaliśmy przepięknego, wspaniałego amerykańskiego Starfightera, którego w całej okazałości możemy podziwiać w hali ekspozycyjnej.
Amerykański samolot uderzeniowy Republic F sto pięć D Thunderchief to jeden z ważniejszych typów samolotów używanych przez Stany Zjednoczone w czasie konfliktu wietnamskiego. Latał nim pilot polskiego pochodzenia, major, a później czterogwiazdkowy generał Donald Kutyna, który dla podkreślenia swoich polskich korzeni nadał samolotowi osobistą nazwę The Polish Glider, czyli polski szybowiec. Stojący obok mnie ten piękny Buick Riviera z tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego czwartego roku to również prywatny pojazd generała Kutyny.
Jest to francuska wersja licencyjna popularnego samolotu transportowego Junkers Ju pięćdziesiąt dwa w wersji trzy M, wykorzystywanego przez niemieckie lotnictwo podczas drugiej wojny światowej. Francuzi tego typu maszyny wykorzystywali również po wojnie. Różniła się od swojego pierwowzoru właściwie jedynie zastosowaniem francuskich silników. Tą maszynę udało się pozyskać z jednego z najważniejszych muzeów europejskich zajmujących się lotnictwem, Imperial War Museum z Duxford.
Jednym z najciekawszych eksponatów jest śmigłowiec Mi osiem w wersji salon, którym papież Jan Paweł drugi podróżował po Polsce podczas pielgrzymek w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym trzecim i tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym siódmym roku. Wnętrze tego śmigłowca, odrestaurowane w dwa tysiące czternastym roku, jest codziennie udostępniane zwiedzającym.
Muzeum na historycznym lotnisku z czynnym pasem startowym, z kilkoma latającymi eksponatami. To jedyna tego typu instytucja w Polsce. Od ponad pięćdziesięciu lat jesteśmy otwarci na dzieci, młodzież i dorosłych. Poprzez nasze programy edukacyjne i wystawiennicze przybliżamy burzliwą historię przez pryzmat lotnictwa. Jesteśmy jedną z ikon Małopolski. Jesteśmy dla Was. Zapraszamy, bo warto.
Muzeum Lotnictwa Polskiego. Tu ożywają wspomnienia.